Cześć, z tej strony Monika, zapraszam Was serdecznie na przegląd Mohito. Moje wymiary, linki do wszystkich ubrań oraz rozmiary, które zamówiłam, jak zawsze znajdziecie w opisie. Dzisiaj starałam się wybrać jak najlepsze składy. Zobaczmy, jaka jest jakość tych ubrań. Numer jeden, sweter, bodajże rozmiar S oraz spodnie rozmiar trzydzieści sześć. Jeżeli chodzi o te rozmiary, to uważam, że są odpowiednie. Zacznijmy może od swetra. Sweter jest wykonany z dosyć cienkiej dzianiny, przebija, ale ja mam na sobie bieliznę cielistą, więc tego nie widać. Raglanowe rękawy i tutaj mamy takie jakby przeszycia. Tak to wygląda, tak się prezentuje z bliska. Materiał jest przyjemny, nie gryzie, nie drapie, nic się nie dzieje. Jak widzicie, dosyć sporo miejsca, już go sobie wyciągniemy. Tak wygląda, jeżeli chodzi o długość. Mamy ściągacz, ale powiem Wam, że ten ściągacz to tak naprawdę słabo trzyma. Też ze względu na to, że sweter jest dosyć duży, taki obszerny, a materiał jest cienki. Także materiał jest cienki, można spokojnie warstwować. No i teraz na tą taką nieco cieplejszą zimę myślę, że się sprawdzi bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o spodnie, rozmiar trzydzieści sześć, one są takie o, dosyć luźne. Dodatkowo tutaj z przodu macie zam-, nie zamek, tylko łańcuch. Szary łańcuch. Jeżeli chodzi o wysokość talii, to jest jak dla mnie odpowiednia. Tak jak mówię, tutaj jest luz w talii, w brzuchu. Myślę, że rozmiar trzydzieści cztery również byłby dobry, bo tu tego luzu jest dosyć sporo. Tak się prezentują z tyłu, tak się prezentują, jeśli chodzi o długość. Ja mam na sobie teraz około dziewięciocentymetrowe obcasy i te spodnie mają długość odpowiednią. Mam kowbojki, także z szeroką cholewką, natomiast nogawka w spodniach również jest szeroka. No i jak widzicie, ładnie zasłania. Jeans jest dosyć cienki i przyjemny, także to nie jest tych takich twardych jeansów, które gdzieś tam bardzo opinają i są niekomfortowe. Jak widzicie, lekkie przetarcia z przodu i będą pewnie też lekkie przetarcia z tyłu. Kolejne dżinsy i kolejny sweter. Mam na sobie rozmiar S u góry oraz rozmiar trzydzieści sześć u dołu. Jeżeli chodzi o sweter, to spójrzcie, jakie ma szerokie rękawy. Wykonany jest z grubej dzianiny. Jakby wiecie, z takiej grubej włóczki. Jest dosyć ciężki i dosyć spory. Bardzo mnie tutaj poszerza w tej górnej części, co nie do końca mi się podoba. Wiecie, na stronie wyglądał fajnie. Ma ściągacz i ten ściągacz całkiem dobrze się trzyma.
Także tak się prezentuje sweter w granatowym kolorze, nie gryzie, nie drapie, nic z tych rzeczy też nie przebija, bo ten splot jest na tyle ciasny, że nic tutaj nie widać. Jeżeli chodzi o spodnie, to jest to model Boyfriend, rozmiar trzydzieści sześć jest odpowiedni i one są gdzieś tak do wysokości pępka, czego ja nie lubię, wolałabym wyższy stan, tak zdecydowanie. Ten jeans jest dosyć elastyczny, przyjemny, rozmiar trzydzieści sześć jest rozmiarem odpowiednim, one tutaj nigdzie mnie nie cisną, nie uwierają, tak się prezentują z tyłu. I tutaj ta nogawka jest już prawie jak nogawka w rurkach, może troszeczkę szersza u dołu. Jeżeli chodzi o długość, to sięgają do kostki, zatem zarówno sprawdzą się do płaskiego obuwia, jak i do obcasów. I ten jeans jest bardzo przyjemny w dotyku i wyglądają całkiem fajnie, no gdyby nie to, że jednak ten stan jak na moje standardy jest za niski. Pora na spódnicę. Mam na sobie spódnicę jeansową w rozmiarze trzydzieści sześć oraz bluzkę rozmiar trzydzieści sześć. Jeżeli chodzi o bluzkę, kolor granatowy. Widzę, że w Mohito jest dosyć sporo teraz koloru granatowego, więc jeżeli lubicie, to warto zajrzeć. Wykonana jest z bardzo mięsistego materiału, przyjemnego, ale wiecie co, tak wzrokowo to jest odbiór jak taki t-shirt, powiedzmy gruba koszula nocna. Nie jest to jakiś bardzo elegancki materiał, raczej taki codzienny, bym powiedziała. Jeżeli chodzi o rozmiar, to jest to, widzicie, dosyć luźna ta bluzka. Myślę, że rozmiar mniejszy byłby lepszy, ale materiał jest mięsisty i bardzo przyjemny dla ciała. Także będę się zastanawiać, czy jej sobie nie zostawić. Natomiast dekolt ma dosyć mały i trochę mnie tutaj niestety, ale ciągnie w dekolcie. Czy ja ją mam dobrze założoną? Nie, no dobrze. Nie wiem, w ramionach jest odpowiednia. Tutaj dosyć szeroko i gdzieś ten dekolt mnie niestety, ale uwiera, jest jakby trochę za mały. Jeżeli chodzi o spódnicę, to jest dosyć luźna. Także tutaj no, rozmiar mam na pewno trzydzieści sześć, tak, trzydzieści sześć. Brałabym trzydzieści cztery, tym bardziej, że ona nie ma szlufek, więc jeans jak to jeans trochę się rozbije i niestety, ale będzie wtedy bardzo nisko. Ona już teraz jest luźna i opadnie mi tutaj na pewno gdzieś dotąd. No a jak się jeszcze rozbije, no to już zupełnie nie. No, zważywszy na brak tych szlufek. Tutaj jest zapinana na suwak, także tych guziczków na szczęście rozpinać nie trzeba. Nie ma kieszeni. Tak się prezentuje z tyłu. Sama spódnica ma dosyć standardowy krój, czyli taki bardziej, powiedzmy, ten bodycon dopasowany. I mamy zakładkę a la tulipan. Wygląda bardzo ładnie, ciekawie, jako taka alternatywa dla tych standardowych spódnic, wiecie, z rozcięciem z przodu albo z tyłu. Natomiast no, rozmiar nie ten i szkoda, że nie ma szlufek. Kolejna spódnica. Jeżeli o Oglądałyście mój ostatni haul z Mohito, to tam była bardzo ciekawa spódnica jeansowa, krótka. Natomiast ten kolor mi nie do końca odpowiadał. Wolałabym jaśniejszy, więc będę czekać na tamtą w jaśniejszym kolorze lub czarny i dlatego zamówiłam tą. Mam na sobie rozmiar trzydzieści sześć i ona jest wykonana z dosyć elastycznego jeansu. Rozmiar jest odpowiedni. Tak ten jeans wygląda z przodu, ma kieszenie, ma szlufki, zapinana jest na suwak i na guzik. Tak się prezentuje z tyłu i wiecie co, no jak dla mnie to ona jest bardzo krótka. Natomiast no, dawno nie miałam spódnicy jeansowej, więc nie mam też porównania, nie pamiętam, czy te spódnice podjeżdżają, czy nie podjeżdżają. Bo wiecie, czasami jest tak, że spódnica gdzieś tak ciągnie do góry i się skraca u dołu. Także bardzo fajny materiał. Wiecie co, to nie jest taki czarny, czarny, głęboki czarny, tylko taki lekko sprany, bym powiedziała. Ładna spódnica. No i będę się nad nią zastanawiać. Zastanowię się, czy po prostu ta długość jest dla mnie odpowiednia. Zamówiłam również sukienki i sukienka numer jeden, sukienka brązowa, mam na sobie rozmiar M, rozmiar odpowiedni, elastyczna, to jest taka dzianina, wiecie co, w prążki, yy, że tak powiem, nie wygląda jakoś elegancko, jak dla mnie jest to taka bardziej codzienna sukienka, czyli coś, co by mi odpowiadało. Nieduży dekolt, który nie ciągnie, sukienka nigdzie nie przebija, jest komfortowa, dosyć elastyczna, ładnie spoczywa na ciele, nie jest ani zbyt luźna, ani zbyt opięta. I tak się prezentuje z tyłu. Dodatkowo mamy rozcięcie gdzieś poniżej kolana, także chodzi się w niej wygodnie. Jeżeli chodzi o długość, to przy metrze sześćdziesiąt moim zdaniem jest to długość maxi. I wiecie co, ten materiał jest taki dosyć zbity, porządny, także myślę, że będzie w niej ciepło, no a kolor brązowy jest modny. Znów sukienka tuba, znów rozmiar M, rozmiar odpowiedni, tym razem inny kolor, bo to już jest taki praktycznie kolor granatowy, bardzo przyjemny materiał, elastyczny i przyjemny dla ciała. Ona ma tutaj też przeszycia na dekolcie i poduszki w ramionach. Akurat te poduszki uważam, że to jest wielka jej zaleta, ładnie się te ramiona układają. Rozmiar jest odpowiedni, ona nigdzie tutaj nie opina ani nie zwisa. Tak się prezentuje z tyłu. Jeżeli chodzi o rozcięcie, to znów jest tak troszkę poniżej kolana, dzięki czemu chodzi się w niej wygodnie i materiał już jest taki, powiedzmy, w porównaniu do tej brązowej, bardziej szlachetny, bardziej elegancki, zdecydowanie bardziej mi się ten materiał i to wykończenie sukienki podoba. Szczerze mówiąc, żałuję, że dekolt nie jest w kształcie litery V, bo wtedy bym ją sobie zostawiła.
Ostatnia sukienka, czerwona. Mam na sobie rozmiar trzydzieści osiem, rozmiar odpowiedni. O ile dobrze pamiętam, to w składzie jest kupro. Jest niesamowicie przyjemna w dotyku. Materiał ma właśnie taki welurowy wierzch. Bardzo ładna, pięknie skrojona sukienka. Zapinana jest z tyłu na suwak. Jedyny jej no, mankament, nie mankament, zależy co kto lubi, ma dosyć spory dekolt. Jak dla mnie. Na pewno nie do tego biustonosza, bo mi tutaj te kawałki biustonosza wystają. Natomiast jest bardzo ładna i materiał jest porządny. Jeżeli szukacie jakiejś sukienki na przykład na wesele, na jakąś taką imprezę taneczną, to myślę, że ta sukienka się świetnie sprawdzi. Nie była jakoś bardzo droga, na pewno będzie niebawem przeceniona. Ma świetny skład i wygląda naprawdę zacnie. Także warto, dodatkowo ma szerokie ramionczka, więc tutaj nie będziecie musiały zakładać biustonosza bez ramionczek, tylko jakąś taką, powiedzmy, nie wiem, bardotkę porządnie wykrojoną, ze względu na ten dekolt. Chociaż materiał jest podwójnie złożony tutaj i tutaj z tyłu kawałek, zatem myślę, że nawet i bez biustonosza da radę, bo ten materiał jest dosyć gruby i nie przebija. Także powinno to wystarczyć. Tak się prezentuje z tyłu. Jeżeli chodzi o długość, to jak dla mnie jest to zdecydowanie sukienka do obcasów, ale nie muszą być bardzo wysokie. Ja teraz mam na sobie około siedmiu do ośmiu centymetrowe obcasy i ona jest powiedzmy z pięć centymetrów spokojnie nad podłoże. Zatem nawet jeżeli bym zastosowała taką, wiecie, tą ala kaczuszkę, to są obcasy cztero, maks pięciocentymetrowe, to i tak bym nie włóczyła po ziemi, a miałabym powiedzmy tanecznie wygodniejsze buty. To były wszystkie rzeczy, jakie zamówiłam tym razem. Piszcie mi proszę, czy coś Wam się spodobało. Jeżeli chodzi o jakość, to jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, szczególnie tą sukienką i tą granatową bluzką, bo tam ten materiał naprawdę jest mięsisty i porządny. Zauważyłam też, że Mohito ma niektóre ubrania jakby działu premium, ale nigdzie w kategoriach nie umiałam wyszukać tego działu premium, żeby mi się jakby cały asortyment premium pojawił, zatem być może jest to gdzieś w planach i się będzie pojawiało. Ciekawa jestem tego bardzo. Jeżeli film Wam się podobał, poproszę o łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji oraz na następne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!